Od początku roku jesteśmy z pracodawcą w sporze zbiorowym w kwestii podwyżki płac. Tutaj na terenie zakładu działa również drugi związek zawodowy Solidarność. Oni niestety nie weszli z nami w spór zbiorowy, natomiast na dzień dzisiejszy nas bardzo wspierają. Spisali oni porozumienie płacowe z pracodawcą, natomiast spotkali się z ogromnym niezadowoleniem pracowników i z tego porozumienia się wycofali. Pracodawca do tego porozumienia się nie ustosunkował, utrzymał te podwyżki. Kolejnym krokiem były mediacje. Mediacje skończyły się spisaniem protokołu rozbieżności. W dniu dzisiejszym mieliśmy zaplanowane referendum strajkowe. Niestety pracodawca nam je utrudnił, nie udostępnił nam list z pracownikami, którzy zatrudnieni są tutaj w zakładzie.
Chciałem przede wszystkim wyrazić wsparcie dla pracowników zakładu, którzy zdecydowali się walczyć o wyższe pensje, o swoje prawa, o lepsze życie dla swoich rodzin. To jest ważne, bo ta procedura strajkowa, procedura sporu zbiorowego w Polsce jest piekielnie trudna. Jest zrobiona po to, żeby utrudnić pracownikom życie i wiem, jakiej wytrwałości wysiłku ze strony związków zawodowych wymaga, żeby faktycznie w Polsce walczyć o swoje. Ale ja bym chciał tutaj zaapelować do, do pracowników, żeby się nie poddawać. Niedawno miałem szczęście być na zwycięskim strajku w Jeremiasie w Gnieźnie. Tamten strajk trwał długo, ale zakończył się zwycięstwem pracowników. To jest możliwe. Możliwe jest, żeby wygrać spór płacowy, żeby wygrać podwyżki i możliwe jest, żeby wymusić na pracodawcy przestrzeganie prawa, przestrzeganie przepisów i dlatego będziemy wspierać ten, ten spór zbiorowy na każdym etapie. Możecie na nas liczyć, będziemy w kontakcie. Jeżeli będzie potrzeba, będziemy tutaj przejeżdżać, będziemy interweniować.
Drodzy Państwo, nasze biuro poselskie posła Grzegorza Płaczka wystosowało w sprawie sytuacji na zakładach Valeo już trzy interwencje. Pierwsza interwencja to była interwencja do sanepidu tutaj chrzanowskiego. Drugą interwencją była interwencja do Państwowej Inspekcji Pracy oddział w Krakowie. I trzecia interwencja poszła już bezpośrednio do ministerstwa, oczywiście chodzi o Ministerstwo Rodziny, Polityki i Pracy i Polityki Społecznej. Dlaczego? Okazuje się, że związki zawodowe, czy które reprezentują pracowników w świetle polskiego prawa, absolutnie mają prawo do tego, żeby wejść w spór z pracodawcą, ponieważ ugruntowane zostały tutaj przekonania, że pracodawca nie wywiązywał się z poprzednich z poprzednich porozumień, a w stosunku do uzgodnień niestety no, nie dochowuje tych uzgodnień. Dlatego też związki zawodowe, korzystając ze swojego prawa, Chciałyby tutaj zorganizować referendum dotyczące strajku. Normalna procedura na każdym zakładzie, gdzie pracuje duża ilość pracowników. Okazuje się, że pracodawca, mimo tego, że jest zobligowany prawem do tego, żeby udostępnić listę pracowników, ponieważ, jak Państwo się orientują w prawie albo nie, referenda musi być ważne w momencie, kiedy przekroczy pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent pracowników, którzy biorą udział w tym referendum, a żeby wiedzieć, jaki jest współczynnik pięćdziesięcioprocentowy pracowników, to trzeba wiedzieć, ilu tych pracowników tutaj jest. I pracodawca był zobowiązany do udostępnienia związkom zawodowym ilości pracowników. Niestety ten termin minął w czwartek i do dzisiaj tej listy, z tego co wiem, nie ma.
Jesteśmy właśnie po spotkaniu z, z prezesem. Naszym zadaniem było obniżenie temperatury sporu i jakiegoś tam niedomówień. Wydaje mi się, że przy stole padły konkretne deklaracje ze strony zarządu i ze strony związkowej.
Pracodawca tłumaczył się tym, że on nie robi nam przeszkód w tym, żeby przeprowadzić to referendum strajkowe, natomiast jako argument to uzasadniał to tym, że nie dostał odpowiedzi na pisma, które do nas stosował, a te pisma polegały na tym, że chcie-, pracodawca chciał, tak jak wcześniej żeśmy wspomniali, swojego przedstawiciela w komisji referendalnej, jeśli nie, no to, no to chcieli, chcieli obserwatora. Mało tego, zarzucili nam, że oni nie znali składu komisji referendalnej, pomimo iż na oddelegowaniu dla komisji referendalnej nazwiska tych osób zostały, zostały przedstawione. Dodatkowo też padły takie stwierdzenia, że pracodawca nie wiedział, kiedy to referendum zostanie przeprowadzone, natomiast w piśmie, w którym wystosowaliśmy pracodawcę o udostępnienie list referendalnych, termin tego referendum był jasno tam wyszczególniony. Wszystkie informacje związane z referendum strajkowym były udostępniane na bieżąco na naszych stronach internetowych. Chciałam bardzo serdecznie wszystkich zaprosić i od razu przeprosić. Będziemy wychodzić na miasto, będziemy blokować drogi, tylko i wyłącznie dlatego, żeby nas usłyszano, żebyśmy mogli dalej godnie walczyć o swoje prawa.